Nazywam się Michał Sobiech, pochodzę z Gorzałkowic-Zdroju. Mówią na mnie doktor Beast. Mój rekord zawodowy to trzy wygrane walki przed czasem. dziesięć lat temu, gdy Mariusz Pudzianowski toczył swoją pierwszą walkę, było takie boom na M M A w naszym kraju. To jest też ten moment, w którym ja zaraziłem się tym wszystkim. Kocham M M A za to, że jest nieprzewidywalne. Że tu każdy mały, duży, chudy, gruby może wygrać. Trener się ze mnie śmieje i mówi, o taki misiaczek nasz panda wchodzi, a potem i tak tam jest rozpierdziel w klatce. Chciałbym, żeby taka naszywka uśmiechniętego gościa gdzieś szła za mną. Robię to, co kocham. Dlaczego mam się nie uśmiechać, nie? Udało mi się ukończyć dwa kierunki studiów, wychowanie fizyczne oraz dietetykę. Jestem magistrem dietetyki. Pracuję w zawodzie, mam swój gabinet w Bielsku-Białej. Lubię pomagać ludziom wracać do zdrowia. To jest moja praca, pasja i mam wrażenie, że też powołanie. Czy zrezygnowałbym z tej pracy, gdybym zarabiał na sporcie? Nie. Nie zrezygnowałbym. Równowaga w głowie jest też cholernie ważna w klatce. Medytacja pomaga mi po prostu lepiej zarządzać moim umysłem, moim czasem. Ciężko mi to dokładnie wytłumaczyć, jak to się dzieje, ale w momencie, jak ktoś wchodzi na taki poziom, że potrafi odciąć się od tych wszystkich bodźców zewnętrznych, to dostajemy jakiegoś takiego kopa energetycznego. Nie lubię bić ludzi, od tego zacznijmy. Generalnie jestem typem pacyfisty. To jest też dość dziwne. Dla mnie to jest śmieszne, jak gdzieś tam chłopaki się leją. Bez sensu, dziecinada. W klatce jest coś innego, to jest po prostu sport. I, i koniec, kropka, nie? Gdy dotarła do mnie informacja, że jestem w programie, na początku to był gigantyczny stres. Pojawiła się chyba największa szansa w moim życiu na to, żeby osiągnąć to, o czym marzyłem, bić się na gali K S W. Na moich ostatnich urodzinach moja koleżanka z pracy powiedziała mi, nie życzę ci spełnienia marzeń, życzę ci sił do spełniania marzeń. I mam wrażenie, że mam te siły, żeby wygrać ten program i żeby dać ten finał na gali K S W.